Ok, kolejny ul. Kolejny odkład, to jest słaby odkład. Tu pewnie wrzucę ramkę z pokarmem. Przynajmniej taki był pomysł na to. A jeszcze trzeba zobaczyć, co słychać w tym. Na dennicy. No, coś tam jest, dobra, zostawię. Ok, to jest najsłabszy okład na pasiece, jaki był w ogóle zazimowany, który przezimował. Także zobaczymy. Dostały zapobiegawczo ciasto. O, tak. To było wcześniej, dawno, bo one dostały to. One to dostały kiedy? No przed mrozami jeszcze. Czyli ze 3 tygodnie temu. To jest pełna rama. Tu jest jedzenie. Muszę skończyć trochę towarzystwo. Kurczę, jak na odkład to ładnie się wyczyściły w sumie. No dobra, jajka są. Jajka są. Na tamtej stronie jajka już są. Tu mamy czerw. Zasklepiony. Ok. Także robimy taki. To jest pełna ramka. I ją wrzucam tu. Gniazdo teraz zsuwam.
Powoli, delikatnie, ostrożnie. Dokładnie tak samo jak było. I na razie nic więcej przy nich nie robię. Dobra. O, taki ten odkładzik. Nie, ciasto nie tak. Tylko ciasto tak, żeby trzymało tą samą regulację temperatury, którą trzymało. No i to jest to, co właśnie mówię, że jak jest słaba rodzina, to ja lubię położyć poduszkę na pszczołach. No i tyle. No, że to był najsłabszy odkład.